Dobra, cześć widzowie. Nie wiem, czy mnie słychać. Teraz się zatrzymałem na chwilkę. No, jedziemy na gospodarstwo mojego dziadka, który y, niestety zmarł dwa lata temu. Y, nikt tam nie odwiedzał tego gospodarstwa przez dwa lata. I ja postanowiłem się tam wprowadzić. Nie wiem, czy tam są maszyny, czy jest cokolwiek, ale wziąłem sobie z miasta y, trzy kar- cztery karnistry y, do bagażnika, do B M-ki i ym, no i jakby wam to powiedzieć? Oj, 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 bym się zabił. Ale gdzie to jest? Poczekajcie, gdzieś tutaj to blisko. Yy, pamiętam, że jak byłem mały, to mama mnie zawoziła tutaj. Tu chyba jak się jechało na prosto, to tak mi się wydaje, że tu się chyba skręca. O, a tutaj pamiętam, że pan Mietek ma swój warsztat. Kurde, ale on ma dobry ten warsztat. Wszystko naprawi. Wszystko naprawi. O, to chyba tutaj, bo jest tak zarośnięte. Łocie, panie, ale tu zaros. Ja nie mogę. W ogóle sorry widzowie, że tak dawno nie wrzucałem odcinków, ale no nie było kiedy. Ja się nie mogę. Czekajcie, aż zgaszę B M K. Czekajcie, tylko wezmę... Dobra, takie specjalne, widzicie? Mam cztery... Trzy... Tak, nie, czekaj. Cztery czy trzy? A już nie pamiętam, chyba trzy. Bo ja mam słabą pamięć. Dobra. No... A już nieważne w sumie. Dobra, poszło. Jesteśmy. Dobra, wjedziemy na podwórko, czekajcie. Na podwórko wjedziemy. Oj, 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 nie za daleko, nie za daleko. Żebyś aż tak tej B, żebym aż tak tej B M-ki nie, nie potrasował. Kurde, no. No ale dobre było gospodarstwo. Czemu te karnistry mi znikają?
Ktoś mi je zabiera, czy co? Nieważne. Eee, dobra, zaczynamy. Tutaj nie wiem, co to jest. Dziadek mówił, że to jest, jeśli dobrze pamiętam, to jest grabiarka, przetrząsarka, ale nie mam zielonego pojęcia. Tutaj nie wiem, co to jest naprawdę. Ja z miasta jestem, więc dużo rzeczy nie wiem. Yy, tutaj jest chyba jakaś kosiarka. Nie wiem, nie wiem. Tutaj nie wiem, nie wiem, na, na serio nie wiem. Yy, tutaj nie wiem, to chyba coś do buraków. Tutaj jakiś siewnik, tutaj prasa. Tutaj prasa. O, traktor! Ale numer. Trzydziestka, jeśli dobrze mówię. Pamiętam, dziadek tak na ten traktor mówił. Ciekawe, czy ma paliwo, czy zapali. Uwaga. Ja pamiętam, jak się zapala, bo dziadek mnie uczył. Uwaga. Nie zapali. Kurde. To trzeba będzie karnistra użyć. To jest chyba tam diesel, jeśli dobrze mówię, tak. Pamiętam, że dziadek miał takiego kobuza, którym jeździł do remizy w, w sąsiedniej wsi. Jakaś przyczepa tutaj jest. Jakiś kombajn, kurde. Same skarby. Widać, że to jest... No, oczywiście, że jest brudne i tak dalej, no ale w dobrym stanie to jest. Może to i to jest na chodzie. Kto wie. Się, yy, ten... Yy, może w następnych odcinkach to będziemy tutaj rozbudowywać to gospodarstwo. To jest chyba też dziadka pole. Sarny tu biegały. Yy, tu, o, beczka! Patrz! Ej, dobrze jest zachowana, nawet opony nie sparciały przez te dwa lata. Patrz. Tutaj nie wiem, co to jest, naprawdę nie wiem. To tak samo, nie mam zielonego pojęcia. A to chyba do kukurydzy, jeśli dobrze mówię, tak. Raczej tak. Dziadek miał chyba dwa ciągniki nawet. Yy, tylko nie pamiętam. Yy, samochód dziadek miał. To ja nawet nie pamiętałem, że dziadek miał samochód. Wsiądźmy. A, to jest ten polonezik. Sprawdźmy, czy odpala. Nie odpali. Kurde. No nic, dobra.
Ale ja nie wiem, czy tego kobuza to dziadek na złom sprzedał, czy co. A, pamiętam, że do trzydziestki miał tura kiedyś. Tylko ja nie wiem, czy też to na złom wywiózł, czy zostawił gdzieś tu w chaszczach jest. Nie mam zielonego pojęcia, mówię wam, widzowie. Yy... No i co? No nic. Tyle znalazłem do tej pory. A pamiętam, że było trochę więcej sprzętu u, u dziadka. Tu jakiś rozrzutnik, ale jeśli, jeżeli dobrze mówię, to napiszcie w komentarzu. Tutaj coś do orania, to się chyba pług nazywało. Ale nie mam zielonego pojęcia. To, to było zawsze do trzydziestki, bo ten drugi nie miał podnośnika. A ja nie wiem, czy ten drugi jest nadal. Tu jest, nie wiem, ale też chyba do zboża. Żmijka to się nazywało? A nie wiem, dziadek coś takiego mówił. Mm, rapa, rapa, pa, pa, o, rapa, rapa, pa. O, rower! Rower! A ja czekajcie, zobaczymy, co jest w domu. Ej, tu się ogień nadal pali. To jest, przepraszam. To jest chyba ogień olimpijski jakiś. Czekajcie, napiję się wody, zaraz, czekajcie. Wody sobie zrobię. Tylko ciekawe, czy jest woda. Ej, jest, ale numer. Nawet gazowana. No, gazowana jest w butelce, którą sobie przywiozłem. Zdrówko, widzowie, pijcie dużo wody. Ale dobra woda. Ta firma jest bardzo znana wody. Tutaj nie da się otworzyć, bo jest jakieś zakłódkowane, ale tam była jakaś sypialnia. A to później się... A to nie wiem, czy nie zrobię dziury w drzwiach albo wywalę z buta. A w sumie fajna jest chatka. Ja pamiętam, że dziadek tutaj fajnie spał. Kurde, żeśmy spali z dziadkiem, z babcią. Babcia umarła cztery lata temu, a dziadek dwa. Czyli dwa lata sobie dziadek. Ja zamykałem bramę? Tak, zamykałem chyba. Dobra. Co dalej? Szukamy, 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 szukamy. Mm, tutaj jest samochód. Drugi traktor. O tym właśnie mówiłem, traktorze. O tym mówiłem. I pamiętam, że dziadek miał też kobuza, ale nie wiem, czy on go wywiózł na złom. Nie wiem, czy to był kobuz, czy jakaś jawka. Ale to, tu już w ogóle jakiś to motor był. Ale kurde. Kolejny traktor. Ciekawe, czy to odpali. Czekajcie, trzeba tylko zobaczyć. O. Czekajcie, ciekawe, czy odpali, ale to trzeba ten wziąć i zamontować tutaj kierownicę. Pamiętam, że się montowało. Czekajcie.
Dobra, tu się montuje takie coś. Dobra. Tam kierownicę. Tu się, tu trzeba bardzo ostro to nagrzać, żeby to odpaliło. To stary ciąg, jakiś Ursus T trzysta czterdzieści, nie! czterdzieści pięć chyba tylko. Dobra, uwaga. I czy zapali, czy zapali? Czy zapali? Uwaga. Czekajcie. Tu się coś zblokowałem. Uwaga, i czy zapali, czy zapali? Szybko, bo zgaśnie. E, nie zapali. Nic z tego, widzowie. Nic, widzowie, z tego. Czekajcie, trzeba zamontować tę kierownicę. No. Dobra. Czyli to nic z tego. Poczekajcie. Kurde, a taki fajny traktor. A spróbujemy je zatankować zaraz. Tu jest jakaś znowu przyczepa. Ale to jest wszystko w dobrym stanie. Nie ma dziu... Cóż to jest? Jakiś siewnik chyba drugi. To jest jakiś siewnik chyba do tej kukurydzy. Czy do buraków, ale nie mam zielonego pojęcia, do czego to jest, widzowie. No, no ja jestem z miasta i się nie znam. Tu kombajn. A ja nie wiem, czy to nie jest dziadka przypadkiem. To jest chyba dziadka. On to zwykle zrobił tak, na cztery kawałki, bo to jest chyba... Jed... Nie, on ma, on ma dwa pola. Jedno jest to, a drugie jest daleko, ale nie wiem gdzie konkre- konkretnie, to muszę się sąsiadów podpytać. Ale to jest na pewno dziadki, on to zwykle dzielił na cztery części pole. Jedno była kukurydza, buraki cukrowe chyba i trzecie, jedno na przykład tam jakieś zboże i drugi rodzaj zboża, czwarty kawałek. Yy, tak więc no, tak mi się wydaje, że dzieli zwykle na cztery. A teraz widać, że jest ściernisko, ale nie wiem po jakim zbożu. Ym, I tak. No i tyle. Ja to się za bardzo tutaj nie znam, ale no... Kurde, ale jakby tam wleźć do góry? Czekajcie, może po tym spróbujemy. Hops. Hops. Czekajcie, zobaczymy, co tam jest może. Hops. Kobus. Patrz. Ale ja, numer. Patrzcie. Ko- czekajcie, spróbuję się tu wdrapać.
Oj, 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 dawaj, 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 dawaj. Jest, dobra, jestem, jestem. Patrzcie, jestem. Ciekawe, czy kobuz zapali. Czekajcie, czekajcie. Coś mi wywaliło grę. Dobra. Yy, czekajcie, jestem ciekawy, czy kobuz zapali. Dobra, uwaga. Trzy. Tu jest od kopa, się spala, pali. Trzy, dwa, jeden. Zatankuj pojazd. No niech cię kule biją. Ale jest za to workownica. Ale wciąż mam karnistry. E, to się zaraz zatankuję i odpali pewnie. Ale to za dziesiątym razem. Dobra, nieważne. Tylko jak stąd zejść, nie spaść. Uwaga, trzeba tutaj się ten... Ops, dobra, jestem. Idę po karnistry, czekajcie. Zatankujemy tylko ciapka. I będzie i bailando. Chodź tu. No. Czekaj, o. Trzeba zatankować ciapka tak zwanego. Dziadek tak mówił też ciapek. No to ja myślę, że to jest ciapek, nie? I, bo ja się nie znam, serio. Dobra, uwaga. Cyk. Lejemy. Dobra, lejemy. Lejemy, lejemy, lejemy. O. Lejemy paliwko. Lejemy paliwko, lejemy paliwko. Czekajcie. Dobra. Paliwko zalane? Już tak szybko karnister wywaliłem. Dobra, uwaga. Chwila prawdy. Ja pamiętam, jak się go odpala. Chwila prawdy. Czy on zadziała? Wiem, coś najgorsze amen. Czy on zadziała? Zakręcił! Ale numer. Patrzcie, ale nie odpalił się, uwaga. Gaśnie, ale kręci, kręci, czyli działa. Rozrusznik działa. Zgasł. Kurde, no. Dawaj gazu, gazu, gazu. Gazu mu gazu. Gazu mu gazu. Patrzcie. Czekajcie, cegłę położę. Dobra. Położyłem cegłę. I kręci się, kręci. Niech się przypali, niech się przypali, bo to jest piękne, piękne, że on odpalił. Czyli będę miał czym jeździć. Czekajcie.
Pali, dobra, trzeba... Czekajcie, jak się tutaj wyłączało. O, tak, dobra. Yy... Czekajcie, tylko wezmę na telefonie yy, tam do pana Mietka, do pana Miecia. Tam z tego yy, wezmę, żeby karnistry mi yy, ten sprzedał. Yy, wiecie? Czekajcie. No właśnie. Wezmę mu tam, czekajcie, na telefonie tylko wezmę, o, tutaj, bo on ma tam tak jakby, no, taki sklep z narzędziami. Cyk i tutaj jeszcze pan chce, żebyśmy kolor wybrali. To może takie o i razy trzy byśmy kupili. Tak, jeden, dwa i trzy. Żeby do wszystkiego starczyło. Dobra, przeskakujemy ładnie przez płot i idziemy do pana Miecia. Dzwoniłem do niego, w sensie no przed filmem dzwoniłem do niego, czy jakbym coś od niego kupił przez internet, to czy by mi to od razu dał. I on powiedział, że jakbym coś kupił, to od razu do niego przychodzi i, yy, i już wstawia na parking, tak więc polecam pana Miecia. Kobuzem dziadek jeździł do sąsiedniej wsi, bo tutaj nie ma remizy i on do remizy właśnie jeździł. Tylko jak ja stamtąd tego kobuza ściągnę? Uwaga! Ops! Kurde, ciężkie to. Nie chodzę na siłownię. To waży trzydzieści siedem kilo bodajże, bo wagę na wadze sprawdzałem, jak jeszcze z domu przywiozłem. W domu w sensie. Ach. Kurde. trzydzieści siedem kilo to jest masa. Puh. Ciężkie to jest, naprawdę. dwadzieścia litrów paliwa, widzowie. I tak jeszcze raz dwa. Dobra, jest brama. Jest brama, okej, uwaga. Cyk, kładziemy to przed bramą, nikt nie jedzie, dobra. Otwieraj bramę. Co jest? Dobra, wytłumaczcie mi jedną rzecz. O, teraz się otworzyła.
Dobra. Yy, okej. Widzowie. Zaraz będziemy kończyć i jutro może nagram jakiś odcinek. Yy, czekajcie, gdzie by tutaj to zalać? A weźmy do tego drugiego ciągnika. Ciekawe, czy ten odpali. Bo go się też da odpalić yy, z, z kabiny, tylko yy, wtedy to szkodzi temu ciągnikowi. Dziadek tak mówił. Pamiętam, jak to dziadek. A wiecie, co to jest komuna? Jak nie wiecie, to ja też nie wiem. Ale dziadek za komuny mówił, że za komuny to ciężkie było życie. Tylko że to po prostu ciągnikowi szkodzi. Czekajcie, napełnimy go paliwem. Z, z kabiny kierowcy to robię, czemu by nie. Dobra. I uwaga, wiekopomna chwila. Czy on zapali? Da się tutaj go ze środka, tylko to szkodzi ciągnikowi. No ale chociaż ja nie będę wychodził tak co pięć minut. Co pięć minut. Uwaga, odpalimy i sprawdzimy, czy działa i kończymy odcinek. W następnym odcinku będzie ciąg dalszy. Uwaga, trzy, dwa, jeden. O! Jest, zapalił. Dobra, jest. Jak ja kocham ten dźwięk. Taki, dobra, widzowie, gasimy go, tego sprzęta. Czekajcie, tylko założymy tu wiadro. O, dobra. Tak więc ja się z wami żegnam. Czekajcie chwilę. No, co jest? No jak zwykle, jak trzeba, to nie ma. Dobra, nieważne. Ja się z wami żegnam takim akcentem. Żegnam was. Na razie.